W mordę.
Panie Frodo mordo ty moja jese, tak chciałbym cię kurna zapytać, co tak właściwie ten pierścionek potrafi? On rozdupca, zapada chwila niezręcznej ciszy, rozdupca od, co tak mi Gandalf mój drogi Samie, czy jak ci tam na imię, powiedział. Hech, a co się dzieje, zaraz upadnę, chwila przytrzymam się pierścienia. Gleba. O nie, rozdupcyło go w powietrzu. Czy to już w końcu ta ziemia obiecana? Czuję, jak przenika mnie wypaczona złem moc planetarian niczym krem Nivea. O mamuniu z córką, do jasnej cholery co to za gadzina jest? Odgłos cykania się i trzęsienia portkami z prędkością kolibra. A a a a a. Transformacja. Planetarianie łączcie się, odebrano sygnał od pierścienia, szarża a. Nikt mnie nie widzi, jestem the best. A a a a. Nazywam się Aragorn, a ty pójdziesz ze mną. No idź, przecież cię nie skrzywdzę. Znowu gleba. Barman mówi, że jesteś homo, nie wiadomo, no i co z tego, nie jesteś w moim typie. Podobno jesteś też Polakiem. Racja, pochodzę z Polski, ale nie jestem w Kijowie na wakacjach, nawiasem mówiąc nie cierpię Amerykanów. A chcesz wiedzieć, kim rzeczywiście jestem? Zżera mnie ciekawość. Twoim zabójcą błahachych, dobra, żartowałem, jestem rycerzem Jedi i powołano mnie do zwalczania planetarian, dobrze, że żadnego nie spotkałem. Froda zatkało. Podobno jesteś też Polakiem. Podobno jestem też Aragorn. Oddawaj Froda, ty Polaku jeden. Odwalcie się wreszcie, powtarzacie się jak gramofon mojej stryjecznej teściowej od strony wujka kota mojego sąsiada. Hołk obywatele, aha to planetarianie, niech żyje, e, a zresztą. Patataj patataj sratataj. To chyba znowu ten zasrany komornik. A może nie, bo taka jakaś muzyczka jest. Chrapsi i i, chrapsi i i.
Chrapsi i i, chrapsi i i. Chrapsi. Ciach ciach, gini maszkaro. Mohahaha, ale jestem cwany, to był mój najlepszy pomysł w życiu. Wrzask, wrzask, wrzask. Cóż to za wrzaski rozbrzmiewają wśród nocy? A ty co, śniło ci się, że jesteś poetą? Zamknij się, Frodku, bo cię planetarianie usłyszą. Sorki, ja tylko chciałem dokuczyć Pipinowi. W Akademii Jedi uczyli mnie o zachowaniach planetarian. Byli kiedyś ludźmi, ale kapitan Planeta pozamieniał ich w Nazgule. Porozdawał im pierścienie, które wykuł na wielkim klopie w górze Fuji dawno temu. Są teraz jak jakieś zombiaki. Podobno kiedyś kapitan Planeta obiecał każdemu z nich z osobna, że da mu pierścień jedyny, więc musiał potem wykuć dziewięć jego podróbek i każda z tych podróbek ma jedną z mocy pierścienia jedynego. Zaprowadzę was do zakopanego hobbity. Śmierdzi tu ciemną stroną mocy. Ale się popisuje Bushman niedorobiony jeden, nie powinniśmy ufać temu psycholowi, mój Frodku smrodku. A kto uciekł z zakładu dla psychopatycznych zboczeńców he, Meriadoku pierdzi gnoju albo może raczej Peregrinie tłuku, bo za cholerę was nie odróżniam. Muszę się wypytać tego Polaka o pierścień. Wiem, co cię dręczy, Frodo. Jak rozbijemy obóz, to odpowiem ci na twoje pytania. Jakbyście byli profesjonalnymi bushmenami jak ja, to nosilibyście się w podobnych szmatach. No normalnie gdyby nie ja, to założę się, że nigdy nie dotarlibyście do Polski. Macie szczęście, że natrafiliście na bushmena z prawdziwego zdarzenia, czyli mnie. Ciekawe, co za kretyn wysłał czterech kurdupli z Kaukazu na taką wyprawę. Ale fajnie jest oddychać tlenem, prawda moi towarzysze? Hej. No co, rozbijamy obóz. Jak to? Chyba nie chcecie mi wmówić, że jadacie aż trzy posiłki dziennie. No akurat nie aż trzy, tylko kurde aż osiem, no nie? Prawdziwy bushman jada raz dziennie, dopiero jak czuje, że nie może już iść dalej, a krew ścieka mu po kostkach i wzrok mgli mu się z wycieńczenia, to je drugi posiłek. Zdaje mi się, że on nie jada tyle co my.
A myślisz, że jada owoce? Chyba tak, ale nie ciesz się, bo to ma nam starczyć jako kolacja. Ja jestem dorosły, nie jadam owoców.